Chłodny niedzielny wieczór, 19 października, ale za to gorąco wita się z Państwem ekipa Polski Hokej TV na meczu 13. kolejki Tauron Hokej Ligi. Pierwszy bulik, krążek dla Cracovii. Zaczynamy zjechać do zmiany. Meki postara się tutaj, aby ta akcja znalazła kontynuację i jest bramka. Oli Valtola wykorzystuje to podanie od swojego rodaka. Ładnie tam jeszcze zamieszał w kołach, między kołami bulikowymi Oli Valtola. Między trzech hokeistów rywala, obok czwartego obrońcy krążka. Alasiński, Michalski i tutaj zaczyna w tym sezonie teraz strata po stronie krakowskiego zespołu. Filipek na drugą stronę, no i tutaj. No i o dużym szczęściu w związku z tym mogą też mówić pasy. Jaśkiewicz na drugą stronę i krakowianie takiego błędu nie popełniają. Krążek na łopatkę Kijaszona Montgomery'ego, no i ten już nie pomylił się, trafiając gumą w odsłoniętą stronę bramki Juraja Oweczki. Spójrzmy raz jeszcze, bo to pierwsze trafienie w Tauron Hokej Lidze. Oddał mu partner, inne rozwiązanie wybrali Sanoczani. Teraz Kozłowski, gdzie jest krążek, stara się go nakryć Klimowski. Oni ten strzał Oweczka, jeszcze będą mieli szansę krakowianie. Krążek ucieka Oweczce, zdążył go jednak nakryć. No i tutaj chyba sam golkiper Kowalczuk, przy nim Jaśkiewicz, Kowalczuk, sprytnie Huchdanpa, no i tutaj trzeba. Szybsze ręce dla pasów, szybka próba rozstrzygnięcia tego wszystkiego kontrolą. Karjalainen i było niebezpiecznie, jeszcze chyba krążek przez moment. Celne podania. Krakowianie znów z inicjatywą, teraz Koronkowo Krakowianie, no i jak ten krążek nie trafił do bramki na ostry kąt. Meki, ostatnie sekundy tej przewagi, Mocarski, bramka sanockiego zespołu poruszyła się, mamy natomiast sygnalizację arbitra, że gol zostanie uznany. Spójrzmy raz jeszcze na to wszystko w powtórce. No i tu już bramka została poruszona, więc prawdopodobnie wszystko. I teraz Valtola będzie miał okazję, aby podwyższyć prowadzenie. Valtola, to Sanoczanie będą mogli wyjść z kontrą. Jest uderzenie na bramkę Klimowskiego. Jeszcze pusta bramka i udaje się Sanoczanom zdobyć gola na 3-1. Dawid Wawrzkiewicz przytomnie widział, że zjechał z linii bramkowej po tej interwencji Szymon Klimowski, a krążek został Za bramką. No i z pozycji do przodu ta zmiana mogła być ryzykowna dla Pasów, tak czy inaczej Krakowianie muszą wracać, a krążek grzęźnie w siatce krakowskiego zespołu po raz drugi. Świetną indywidualną okazją i rozwiązaniem może się pochwalić Michał Kowalczuk, bo to on tutaj poradził sobie z Kamilem Mętlem i puścił krążek nad gol zdobyty w Oświęcimiu. To także gol w formacji power play, jak będzie za moment. No szybko ten krążek ląduje w krakowskiej bramce, 15 sekund potrzebowali podopieczni Bogusława Rąpały i mamy mecz, który otwiera nam się na nowo, chociaż 5 minut do końca tej drugiej tercji bez 13 sekund. To Szymon Klimowski pokonany Bezwiński. Krakowianie czy w osłabieniu będą w stanie zdobyć gola bliska? Reszta hokeistów w białych bluzach już też zawitała do tercji ataku, a Damian Kapica bezbłędnym krążkiem posłanym w samo okienko znów wyprowadza krakowski zespół na prowadzenie. Miał tutaj inne opcje, ale zdecydował się sam wziąć sprawy w swoje ręce Damian Kapica. No i Sanoczanie jeszcze w tych ostatnich sekundach postarają się o sytuację strzelecką. Nie ma gola, broni szybnąć w ciągu tych dwóch pierwszych minut trzeciej odsłony. Krążek na tafli, zaczynamy i tutaj nie wybijają tego krążka ze strefy ataku Krakowianie. Huchdanpa. No i mamy sygnalizację arbitra, że będzie potrzebna wideoweryfikacja, bo tutaj bardzo podobna sytuacja jak ta w drugiej tercji, czyli przytulił się do słupka Szymon Klimowski. Wydaje mi się, że interpretacja będzie bardzo podobna STS-u. Hanson, Sterbenz, poprawka jedna, druga, bronią się Sanoczanie. A Pasy znów po wygranym wznowieniu, jeśli więcej. Krakowianie znów skuteczniejsi na tym wznowieniu. Montgomery i krążek minimalnie po tym przyłożeniu łopatki kija przez Kruczka ominął słupek bramki Oweczki, ale tego już nie uczynił tym razem. Henryk Karjalainen posłał gumę na bramkę STS-u. Interwencja Oweczki jeszcze tam wpłynęła, co prawda, na ten krążek, ale nie zdołał już zatrzymać go. Było w pobliżu hokeisty STS-u, a teraz jeszcze będzie Oli Valtola przed szansą, żeby podnieść rezultat na 6-4 i tak też się dzieje. Oli Valtola w osłabieniu zdobywa bramkę, która na pewno na tym etapie meczu da dużo spokoju krakowskiemu zespołowi. Nie jest to przewaga nie do odrobienia, ale na pewno będą również otwiera się szansa na wyprowadzenie kontry. Karjalainen, Kapica jeszcze szukał Montgomery'ego tym podaniem, ale zamotali się hokeiści STS-u. Tak mi się wydaje, że krążek nie dotarł Do Montgomery'ego, natomiast odbił się od jednego z obrońców i jeszcze chyba zagarnięty łyżwą przez Damian Kapica, jeszcze zagranie na lewą stronę. No, jeszcze bramką dla STS-u prawdopodobnie się nie wydarzy, na to też już za dużo czasu nie ma. Jeszcze uderzenie na bramkę Klimowskiego broni krakowski bramkarz. No i to by było na tyle. Krakowianie lepsi okazują się po tych trzech tercjach, pokonując STS Sanok 7-4.